Czy wiesz, czego potrzebujesz w związku, żeby być naprawdę szczęśliwa? Twoja droga życia może to ujawnić. Droga życia to kluczowa liczba w numerologii, która opisuje nasze talenty, wyzwania i predyspozycje. W kontekście relacji pokazuje nam, czego potrzebujemy, aby czuć się spełnione i kochane. Jak ją obliczyć? To bardzo proste. Dodaj wszystkie cyfry swojej daty urodzenia, aż otrzymasz liczbę jednocyfrową lub liczbę mistrzowską. jedenaście, dwadzieścia dwa lub trzydzieści trzy. Na przykład jeśli urodziłaś się dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, to dajemy dwa plus pięć plus jeden plus dwa plus jeden plus dziewięć plus osiem plus osiem. Równa się trzydzieści sześć, trzy plus sześć równa się dziewięć. Twoja droga życia to liczba dziewięć. Jeśli Twoja droga życia to jeden. Potrzebujesz partnera, który będzie Cię wspierał w realizacji Twoich ambicji, ale też da Ci przestrzeń na Twoją niezależność. Cenisz sobie silne osobowości i nie lubisz być kontrolowana. dwa. Pragniesz bliskości, romantyzmu i harmonii. Potrzebujesz partnera, który będzie czuły, opiekuńczy i będzie umiejętnie zaspokajał Twoje potrzeby emocjonalne. trzy. Szukasz partnera, z którym będziesz się dobrze bawić i przeżywać ekscytujące przygody. Cenisz sobie optymizm, poczucie humoru i spontaniczność. Reszta liczb już w następnym filmie. Obserwuj po więcej. Napisz w komentarzu, jaka jest Twoja droga życia i czego szukasz w związku.